Panie Jezu, ukryty w Najświętszym Sakramencie ołtarza, którego serce czcimy i w którym to sercu chcemy odnaleźć źródło naszej siły. Czcigodny Ojcze, przewielebna Matko Generalna, kochane siostry, wszyscy siostry i bracia. Przyszliśmy do lekarza, do boskiego lekarza, bo nasze serce jest chore. W języku biblijnym, a potem w literaturze serce to symbol wszystkiego, co w pełni ludzkie. Miejsce powstawiania najwznioślejszych uczuć, najszlachetniejszych myśli, heroicznych decyzji, największej wierności. Jednak to serce może być też siedliskiem największej podłości, egoizmu, zdrady, nienawiści, goryczy, a nawet rozpaczy. Serce może kochać, budzić w sercu drugiego człowieka życie, nadzieję i radość. Ale serce z drugiej strony może nienawidzić, pozbawiać kogoś nadziei, przepełniać smutkiem serce drugiego człowieka. Można to serce wręcz powiedzieć wyssać życie z kogoś, wprowadzić w śmierć. Serce też może być zimne, nieczułe, twarde i bardzo uparte. I w takim sercu nie ma życia. Ono się nie porusza. Ono jest zimne jak lód. Brak życia to przecież śmierć, która otacza, która roztacza się na osoby żyjące w otoczeniu. Czyste serce działa prawidłowo. Miarowo pompuje krew. Dostarcza tlen do całego organizmu, a zabiera wszystkie nieczystości. Kiedy serce przestaje bić, człowiek umiera. Chore serce bije nierówno. Krew przepływa raz za szybko, raz za wolno. Organizm nie dostaje tego, co potrzebuje. Nie jest też dokładnie oczyszczony. Nieczyste serce traci moc. Coś mu ciąży, coś w nim zalega. Jakieś złogi, które przez lata zaniedbań odkładają się i krew nie może płynąć. I fizycznie możemy zapytać, co jest w moim sercu. Ale to pytanie ma też wymiar duchowy. Co jest w moim sercu? Co przeszkadza pompować czystą krew do mojego organizmu?
Co jest tym moim psychicznym, takim duchowym cholesterolem, który odkłada się w moich naczyniach krwionośnych i niszczy moje serce, zabierając mi życie? Jeśli serce człowieka w jakiś fizyczny sposób nie domaga, to jest dla nas oczywiste. Potrzebna jest interwencja lekarska, potrzeba wybitnego kardiologa. I tu świetnie potrafimy zadziałać i go znaleźć. Ale nieraz jest sytuacja na tyle poważna, że pomocy trzeba udzielić jak najszybciej, gdyż każda minuta się liczy. A może właśnie przeżywając to triduum przed uroczystością Najświętszego Serca Pana Jezusa, będąc w miesiącu czerwcu, to doskonała okazja, żeby zastanowić się, jak te nasze serca się mają w wymiarze duchowym. Za trzy dni uroczystość Najświętszego Serca Chrystusa. Ta kardiologia dotycząca naszych serc w sposób fizyczny jest niezwykle ważna. I to świetnie wiemy. Wszyscy musimy dbać o swoje serce. Ale często zapominamy o tym, że nasze serca mają również wymiar duchowy. Może być tak, że fizycznie serce bije niczym dzwon. Wszystkie parametry idealnie. Ale duchowo ktoś potrzebuje karetki. Od zaraz, natychmiast. Ktoś potrzebuje interwencji lekarza, boskiego lekarza. I tym lekarzem jest sam Jezus Chrystus. Gdyby Jezus żył w naszych czasach, to mógłby oddać serce do przeszczepienia komuś innemu. Serce zdrowe, dojrzałego mężczyzny. I jeden tylko pacjent w ten sposób obdarzony sercem mógłby się cieszyć życiem doczesnym jeszcze przez kilka czy kilkanaście lat. Ale Syn Boga zechciał ofiarować swoje serce nie jednemu człowiekowi, lecz każdemu, kto zechce je przyjąć. I dlatego zgodził się na to, jak śpiewaliśmy przed chwilą w litanii do serca Jezusowego, by rzymski legionista otworzył je ostrzem włóczni. I w ten sposób Jezus objawił, że Jego serce jest dostępne dla wszystkich, którzy Go kochają, ale również dostępne dla tych, którzy Go ranią. I Jan Ewangelista, który był świadkiem otwarcia boku swojego mistrza, zanotował, że wypłynęły z tego boku krew i woda. I w języku Ewangelii Jana są to dwa terminy, które określają sakrament chrztu i Eucharystii. Pierwszy jest wyrażony przez wodę, a drugi przez krew. Bo właśnie w sercu Jezusa jest źródło miłości rozdawanej przez Niego samego w sakramentach. I za chwilę będziemy uczestniczyć w eucharystycznej uczcie, w eucharystycznej ofierze.
I zobaczcie, kochane siostry i bracia, że Kościół ustanowił uroczystość Najświętszego Serca Jezusa, która wieńczy cykl uroczystości. Od Środy Popielcowej, przez Wielki Post, Wielki Czwartek, Piątek, Niedzielę, przez wniebowstąpienie Chrystusa, zesłanie Ducha Świętego czy uroczystość Trójcy Przenajświętszej, aż do Bożego Ciała, łącznie z Jego oktawą. I jest to powtarzana każdego roku liturgiczna katecheza dla ludzi wierzących. Katecheza o miłości Boga do ludzi. I kalendarz liturgiczny wieńczy tę katechezę w dzień po oktawie Bożego Ciała zawsze uroczystością Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kościół pragnie wskazać przez to, że chrześcijaństwo jest religią serca i że należy odczynić wszystko, żeby świat ją odczytał w taki sposób. I Bogu niech będą dzięki, że siostry sercanki na swoich habitach mają to serce Jezusa. Że przypominają światu, że chrześcijaństwo jest religią serca. Jeżeli brakuje serca, chrześcijaństwo zanika, a los naszej religii zależy wyłącznie od nas. Od naszej odpowiedzialności za nasze serce. Włócznia bowiem jest zawsze przyłożona nie tylko do serca Jezusa, ale do serca każdego ucznia i uczennicy Jezusa Chrystusa. Raz po raz w to nasze serce włócznie wbija często jakiś program telewizyjny, może niesłuszne oskarżenie, jakiś celebryta, czasem sakrocelebryta, a czasem po prostu drugi człowiek, ten najbliższy, współsiostra, współbrat. Ten, który jest najbliżej, potrafi znakomicie wbić włócznie w nasze serce. Ile razy włócznia zostaje wbita, tyle razy zranione serce ma odpowiadać na to zranienie przebaczającą miłością, ujawniając w ten sposób swoją wielkość i swoje podobieństwo do serca Jezusa. Bo wielkość człowieka nie polega bowiem na tym, że on rani drugiego człowieka. Wielkość serca polega na tym, że jego posiadacz umie przebaczać wtedy, gdy ktoś rani jego serce. Podziękujmy dziś za nasze serca, które otrzymaliśmy od Boga. Podziękujmy za nasze życie, za to stworzenie na Jego obraz i podobieństwo. Prośmy, aby to nasze serce było na podobieństwo serca Jego Syna. Podziękujmy za serca tych, z których bogactwa czerpiemy mądrość i miłość. I umiejmy sprawić, aby nasze serca przebaczały. Przebaczenie nie zmieni przeszłości, ale może zmienić przyszłość. Amen.